Dzień dobry. W imieniu zespołu Goyki 3 Art Inkubatora zapraszam Państwa do śledzenia nowości, które w tym tygodniu opublikujemy na naszej stronie internetowej. Dzięki współpracy z Akademią Sztuk Pięknych, a szczególnie Pracownią Propagandy Społecznej, możemy Państwu zaprezentować cykl materiałów wideo autorstwa profesora Jacka Staniszewskiego, cykl pod wiele mówiącym tytułem Od Majdanu do strajku kobiet. Również dzięki współpracy z Akademią Sztuk Pięknych możemy pokazać Państwu pracę czwórki bardzo zdolnych młodych studentów, którzy pod przewodnictwem Anity Wasik i Asi Czaplewskiej zaprojektowali 4 projekty kalendarzy. Na naszej stronie bezpłatnie mogą Państwo te projekty pobrać i udostępniać oraz drukować. Zapraszamy także do naszego sklepu internetowego, w którym wiele nowości, takich jak na przykład nasze najnowsze wydawnictwo, Przewodnik po parku na Goyki, wzbogacony o przepiękne akwarele, idealny prezent na święta. Zapraszamy.